Dobrze, bardzo dziękuję Wam za to, że zostaliście jeszcze tego trochę czasu poświęcacie dla siebie, dla Pana Boga, dla rozwoju własnej duszy. To jest, myślę, też bardzo ważny znak Waszej miłości do Pana Boga i otwartości na Jego sprawy. I tak chciałbym w tej nauce rozwinąć pewną myśl, która się pojawiła właściwie w dzisiejszym Słowie Bożym, mianowicie kwestię upomnienia braterskiego. Pozwólcie, że jeszcze raz wrócę do kwestii, która została dzisiaj przeczytana w pierwszym czytaniu w Księdze Kapłańskiej. Nie będziesz żywił w sercu nienawiści do brata. Będziesz upominał bliźniego, aby nie ponieść winy z jego powodu. To jest takie zdanie, z którym wielu sobie nie radzi, bo z jednej strony zobowiązuje nas do tego, że naszym obowiązkiem jest upominać tego, kto błądzi, a z drugiej strony pokazuje nam, że jeżeli tego nie zrobimy, to ponosimy winę z jego powodu. I czasami zdarzają się osoby, które przychodzą i pytają, proszę księdza, to jak to jest, jeżeli ja rzeczywiście widzę człowieka, który błądzi, może to być ktoś z rodziny, sąsiad, w ogóle może ktoś obcy, to czy ja zawsze, w każdej sytuacji mam obowiązek podejść do niego i powiedzieć, słuchaj, robisz źle, nie rób tego. Bo jeżeli ja tego nie zrobię, no to Pan Bóg mnie później pokaże, czy rzeczywiście tak jest. Właśnie chciałbym odpowiedzieć na to pytanie. Widzę, że jest ogólnie taka potrzeba, żeby rozwijać tego rodzaju wątki, także ze względu na tych, którzy żyją w małżeństwie, po prostu w życiu rodzinnym, bo zdajcie sobie sprawę z tego, jak wiele jest takich sytuacji, gdzie no, trzeba podjąć ten obowiązek upomnienia, a wiemy, że reakcja najbliższych bywa najtrudniejsza. Bo jeżeli to jest ktoś obcy, to powiem mu, robisz źle i idę dalej. Ale jeżeli ja to powiem żonie, mężowi, dzieciom, to ja z nimi później mieszkam i często trzeba ponieść konsekwencje dobrze spełnionego obowiązku. I tego po prostu nie lubimy. A więc ze względu choćby na to, że tego rodzaju dylematy pojawiają się w rodzinach, to chciałbym, żebyśmy sobie o tym też powiedzieli. Nie będę wszystkich wątków rozwijał, jakie są możliwe w tym temacie, z tego powodu, że zostałem poproszony, aby jednak tutaj to spotkanie skończyło się tak mniej więcej za niecałe pół godziny, a więc też pozwólcie na to, że te pewne skróty zostaną tutaj zachowane i jeżeli będziecie bardziej zainteresowani pogłębianiem niektórych z tych wątków, to zapraszam na rekolekcje, które będę głosił niedługo właśnie w Wielkim Poście w Lucernie i w Bazylei. Kiedy i konkretnie gdzie, no to już tutaj chłopaki od wojowników Maryi mogą wam powiedzieć.
A więc przede wszystkim chciałbym, żebyśmy zwrócili uwagę na to, że mówimy tutaj o czymś, co jest Bożym nakazem, ale równocześnie, że to zdanie pojawia się w kontekście innego zdania, które padło na koniec dzisiejszej Ewangelii. Bądźcie świętymi, bo ja jestem święty, mówi Pan Bóg wasz. Więc chodzi Panu Bogu o tą naszą świętość, o doskonałość, abyśmy się tego nie bali. Jesteśmy wzajemnie odpowiedzialni za jakość tej naszej doskonałości. Zdajmy sobie sprawę z tego, że jeżeli będziemy żyć w społeczeństwie, w którym nie będziemy mieli odwagi powiedzieć sobie nawzajem, że robimy coś źle, no to wtedy po prostu nie będziemy wiedzieli, jak postępować, bo nikt nas nie skoryguje. Tak się zdarzyło, że niedawno w listopadzie byłem w Afryce, w Kamerunie i tam widzę wartość tych społeczeństw, które żyją blisko siebie. W ramach jednej rodziny, klanu, plemienia. Tam jeżeli jest coś nie tak, to natychmiast znajdzie się ktoś, kto to skoryguje, powie o tym albo przez jakieś inne działanie wpłynie na osobę, która błądzi. Dlaczego? Bo ta jedna osoba, która popełnia jakieś zło, może tym swoim postępowaniem zepsuć całą wioskę, albo ludzi, albo może stworzyć dla nich jakieś zagrożenie, niebezpieczeństwo. Tu chodzi o kwestię jakości ich wspólnego życia. A więc tam nie ma wątpliwości, co zrobić, jeżeli ktoś popełnia jakiś błąd. Trzeba zareagować, trzeba powiedzieć. I tutaj muszę zaznaczyć, oni są naprawdę w tym mistrzami. Robią to bardzo łagodnie, stanowczo, ale bez chwili zawahania. Także tam nie ma takiego zastanawiania się niepotrzebnego, czy powinienem, czy nie powinienem, jaka będzie reakcja. To jest po prostu normalne, bo wszyscy wiedzą, że tu chodzi o dobro wspólne, a każde zaniedbanie w tej materii może niestety później wpłynąć na całą społeczność. A więc niestety, ponieważ my dzisiaj mamy tego rodzaju dylematy, wątpliwości, czy powinniśmy zareagować, jak zareagować, to w naszym świecie jest niestety bardzo wiele zła. I w rodzinach jest tego zła za dużo, w małżeństwach, w skali całego narodu, bo zatraciliśmy zdolność, czy w ogóle poczucie obowiązku upominania bliźniego. Dlaczego unikamy tego obowiązku? Kiedy pytam o to, na przykład w konfesjonale, to często słyszę, no bo przecież zrobi to ktoś inny. I może mu będzie to łatwiej uczynić, bo zrobi to niejako ze swojego urzędu. A więc jeżeli na przykład rodzice powinni upominać czasem swoje dzieci, no to niektórym rodzicom wydaje się, że lepiej, żeby to zrobił nauczyciel. Oczywiście, że tak być nie powinno, ale są tacy rodzice, którzy tak myślą. Ktoś inny powie, że kiedy na przykład miałem niedawno taką sytuację, że podeszła pewna pani do spowiedzi i na koniec mówi: tutaj za mną stoi mój mąż i on się będzie spowiadał z tego, z tego i z tego i proszę go upomnieć, żeby tego i tego nie robił.
<laughs> Ja mówię, wie pani, to tak nie wolno, ja tego nie mogę robić. Jeżeli pani widzi, że jest jakieś zło, to, to niech pani z nim, nie, z nim tutaj się nie da rozmawiać, on mnie nie posłucha, a księdza posłucha. Więc y, oczywiście on się z tego w ogóle nie wyspowiadał, z czego ona myślała, że będzie się spowiadał, więc nawet nie miałem możliwości spełnić jej prośby, ale to tylko pokazuje, jak nieraz y, po prostu chcemy szukać innych ludzi, którzy za nas wykonają, jak to się mówi, mokrą robotę. I to właśnie niestety kończy się źle. Co ciekawe, często słyszę i to od młodych ludzi, że im tego brakuje. Takiego upomnienia. Oczywiście to nie jest dla nich łatwe i im starsi, tym gorzej będą reagować na upominanie, często agresywnie, ale też oni mówią, że oni tego potrzebują. Kiedy spotykam się z młodymi, oni wiedzą, że im się to nie podoba, że woleliby tego uniknąć, ale że jednak tego potrzebują. Także potrzebują tego dzieci. Niestety w społeczeństwach, szczególnie właśnie zachodnich, myślę, że po części wy to też tutaj widzicie w Szwajcarii, no jest tego rodzaju wychowanie, które nazywa się bezstresowym, które zakłada, żeby dzieci jak najmniej upominać, w ogóle nie upominać, że to dzieci stresuje i że to będzie miało później zły wpływ na ich rozwój. A jest dokładnie na odwrót, że dziecko potrzebuje wiedzieć, co jest dobre, co jest złe, bardzo konkretnych komunikatów. I brak tego upominania niestety rodzi w ich życiu później bardzo złe skutki. A więc jeżeli brak upomnienia rodzi konkretne zło w życiu człowieka, to upomnienie może w jego życiu przynieść wiele dobra. Czasem to będzie zmiana życia, zmiana jakości tego życia. Czasem może nawet nawrócenie. Uwierzcie mi, że czasami tak jest. Przychodziły do mnie osoby, które po wielu latach prosiły o spowiedź świętą i kiedy tak pytałem, pytałem o początki tej myśli, dlaczego ty właściwie chcesz się nawrócić, to niemalże zawsze gdzieś tam pojawia się jakiś człowiek, który powiedział mu coś, co mu dało do myślenia. Często to było właśnie upomnienie. I na początku oczywiście też był jakiś bunt, niechęć do tego kogoś, jak mi mógł coś powiedzieć, że czegoś nie rób, ale potem jednak pod wpływem myślenia nad sobą, nad swoim życiem, no przyszedł taki moment refleksji, że dalej tak żyć nie można, że muszę się nawrócić. A więc brak upomnienia może mieć w życiu człowieka konkretne skutki i upomnienie bliźniego może przynieść konkretne skutki. W jednym przypadku negatywne, w drugim przypadku pozytywne. Łatwo wyobrazić sobie skutki braku upomnienia. No bo na przykład, jeżeli ktoś robi jakieś zło, nie będzie go nikt upominał, będzie robił cały czas to samo, to wtedy spotka go jakaś krzywda, może jakiś wypadek, może nawet śmierć.
Ale o wiele trudniej wyobrazić sobie, jeżeli kogoś upominamy, jak to dalej zaowocuje w jego życiu. My tylko skupiamy się na tym, że ktoś na nas krzywo spojrzał, może nawet nas przeklął, zareagował złością na nasze upomnienie, ale te pozytywne skutki są, chociaż trudno je będzie zauważyć, dostrzec, bo dotyczą przyszłości. W każdym razie pamiętajmy, to będzie zawsze naszym obowiązkiem. I jest to tragedią dla nas, dla nas, kiedy nie upominamy. To będzie miało konsekwencje po naszej śmierci. To jest właśnie to trudne zdanie, że kiedy zabraknie ci spełnienia tego obowiązku, ponosisz też winę, bo nie upomniałeś, a powinieneś. Nie bez powodu Pan Bóg pokazał ci tego człowieka i ten czyn, bo liczy na to, że ty się tym człowiekiem zainteresujesz, że w imię miłości powiesz mu też tą trudną prawdę. Ale teraz tak, jak to zrobić, żeby po pierwsze uniknąć sytuacji, że spotkamy się z jakąś nerwową, negatywną reakcją. Pierwszy błąd, jaki się pojawia, kiedy kogoś upominamy, to taki, że czynimy to w emocjach, złości, gwałtownie, pod wpływem impulsu. Nigdy tak nie róbcie, bo to będzie katastrofa, zawsze to będzie katastrofa. Jeżeli jest coś takiego, na przykład rodzic widzi, że dziecko w tym momencie robi coś, czego absolutnie nie powinno robić, albo że coś takiego właśnie zrobiło i widzisz, że już ci tam uderzyła adrenalina do głowy i że będzie wybuch, to lepiej przejdź się jeszcze na jakiś krótki spacer, dwie, trzy, pięć minut, uspokój emocje, wrócić spokojnie, powiedz swojemu dziecku, co zrobiło nie tak. To samo, jeżeli to dotyczy współmałżonka, czy w ogóle jakakolwiek inna sytuacja. Nigdy nie reagujmy w emocjach, bo nad emocjami nie mamy kontroli. Często potrafią w tym momencie wyjść z nas po prostu te najgorsze emocje, które po prostu zniszczą wszystko to, co może być dobre z tego upomnienia, bo ktoś zapamięta nie nasz komunikat, tylko naszą emocję, na przykład gniew czy złość. Tak prawie pewne jest, kiedy upominamy dzieci. A więc warto pamiętać o tym, żeby nigdy nie czynić tego w emocjach. Druga sprawa, jeżeli to dotyczy jakiejś sytuacji, która gdzieś tam trwa i wręcz przygotowujemy się do tego, żeby kogoś upomnieć, to dobrze jest właśnie się do czegoś takiego przygotować, przemyśleć tę sprawę, przemodlić, powiedzieć: Panie Jezu, zamierzam kogoś upomnieć w jakiejś sprawie. Już Ci teraz oddaję to spotkanie, tę rozmowę, bądź przy tym obecny. A więc przemodlić ten moment upominania kogoś, poprosić Pana Jezusa, żeby On był przy tym obecny, żeby to dokonywało się w Jego imię. To jest, myślę, bardzo ważna rzecz. Taki przykład dała mi też pewna młoda matka, która mówi, że ze swoimi dorastającymi synami już od pewnego czasu w taki sposób postępuje.
Że jeżeli ma z nimi przeprowadzić jakąś trudną rozmowę, to przychodzi i mówi do tego konkretnego jednego czy dwóch synów, że słuchaj, teraz musimy się na chwilę pomodlić do Pana Jezusa. A ponieważ to już jest któryś raz, to te chłopaki wiedzą, no tak, mama przyszła, mam się klękać do modlitwy, znaczy, że zaraz mi coś powie. Ale, ale słucha, robi to i rzeczywiście no jakoś inaczej y, przeprowadza te rozmowy i, i te upomnienia są wiele bardziej skuteczne niż kiedy zareaguje od razu, intensywnie. Myślę, że taki rodzaj trudnej rozmowy małżeńskiej też będzie o wiele bardziej skuteczny, jeśli się dokona po wspólnej modlitwie. Potem, przygotowując się do upominania bliźniego, dobrze jest uświadomić sobie, jakie ten człowiek, do którego idę, z którym chcę porozmawiać, posiada wady i zalety. Bo my, upominając kogoś, będziemy mówić o jego wadzie bądź wadach, grzechu, ale przecież on też ma swoje zalety, jest w nim dobro. My tego nie znamy, co jest w kim, w kimś. Nie znamy pełnej prawdy o dobru, które jest w człowieku, ani o złu, a tym bardziej o przyczynach tego zła, dlaczego ten człowiek tak postępuje. Wie o tym Pan Bóg i tutaj modląc się, pytamy samego Pana Boga: Boże, chcę porozmawiać z tym człowiekiem o jego wadach, słabościach. Proszę, pomóż mi dostrzec to, co jest w nim dobrego, mocną stroną. To jest bardzo ważne. Pytać Ducha Świętego, jakie zalety posiada ta osoba. Jeśli pomimo takiej modlitwy nie potrafisz wskazać zalet tej osoby, którą chcesz upomnieć, to w ogóle do niej się nie zbliżaj, bo tam coś z tobą nie gra. To może nie twoje będzie zadanie. Poproś kogoś innego. Niech to będzie osoba, która bardziej potrafi zobaczyć dobro w tym człowieku, do którego pójdzie i go upomni. Czasami dobrze jest pójść samemu, zrobić takie upomnienie, czasami właśnie z kimś, ale niech zawsze będzie obecna tam osoba życzliwa do tej właśnie osoby. A więc kiedy zastanawiamy się nad dobrem w życiu człowieka, którego chcemy upomnieć i widzimy, że no tego dobra nie widzimy, to też znaczy, że my tak naprawdę nic nie wiemy o tej osobie. Więc jeżeli o niej nic nie wiemy, to tym bardziej nie powinniśmy jej upominać, bo, bo tym bardziej nie, nie wiemy, dlaczego tak postępuje, dlaczego popełnia to zło i, i, i czy w ogóle my to widzimy we właściwej perspektywie. Ale jeżeli zobaczysz te zalety, to po uświadomieniu ich sobie podziękuj za to Panu Bogu. Powiedz: Boże, dziękuję Ci za to, że pomimo tego, co jest obiektywnie złem, że jednak ta osoba popełnia w swoim życiu bardzo konkretne dobro, że jest na to otwarte, to znaczy, że Ty, Boże, jesteś obecny w życiu tej osoby, jak w życiu każdej osoby.
A więc kiedy zaczniecie rozmawiać ze sobą, rozmawia- zacznijcie tę rozmowę właśnie od, od zalet. Zauważ to, co jest dobrego w tej osobie i dopiero potem przejdź do tego, co jest krytyką, co jest uwagą z twojej strony. Ta osoba wtedy zobaczy twoją życzliwość i o wiele łatwiej będzie przyjąć jej krytykę. A jeżeli od razu zaczniesz od tych, jak to się mówi, bomb, którą spuszczasz na jej głowę, no to z takiej rozmowy wiele może nie wyniknąć. I tutaj przy okazji chciałbym y, wspomnieć o jednej sprawie, która pojawia się szczególnie wśród emigrantów, a więc wśród, myślę, was tutaj też obecnych, kiedy żyjecie wśród ludzi innej narodowości. Widzimy, że postępują inaczej niż my, niż katolicy, niż Polacy. I czasami, że może to być jakieś obiektywne zło. I jest w nas taka pokusa, żeby ich upomnieć, czy w jakiś sposób ustawiać. I, i tak jak mówię, czasem wręcz, no właśnie, czujemy, że to jest nasz obowiązek, że przyczyna takiego upomnienia jest, jest słuszna. Widzimy, że źle postępują. I w tym, w tej sytuacji również obowiązuje zasada, że tak jak każdy człowiek posiada pewne wady i zalety, które zna sam Pan Bóg, tak samo każdy kraj, każdy naród posiada swoje wady i zalety, których wartość zna tylko Pan Bóg. I zachowanie ludzi w innych narodach, ono bywa bardzo skomplikowane, uwarunkowane różnego rodzaju sytuacjami i że musimy unikać właśnie tej sytuacji, że chcąc kogoś ustawić, upominać, to jednak nie do końca będziemy znali to dobro, które jest w tym narodzie. To jest właśnie często taka pokusa, która może zrodzić się w nas albo z nieznajomości kultury danego narodu, ale też z chęci wywyższenia samego siebie. To jest od szatana. Poczucia się lepiej, a że ci Szwajcarzy są bogatsi o wiele bardziej niż my, ale że na przykład w tej sprawie to są o wiele gorsi. I to już jest takie porównywanie się szatańskie. Jeżeli z, z takiej chęci chcesz kogoś upomnieć, żeby przez chwilę poczuć się lepiej, bo w jednej innej nie możesz, no to, to, to lepiej nie podchodź do upominania, bo, bo to źle świadczy o tobie. Jeśli czujesz, widzisz, że obcokrajowiec, twój sąsiad, czy szef, czy, czy współpracownik wykazuje w czymś braki, to owszem, jeżeli przemodlisz tę sprawę i wiesz, że masz go w jakiś sposób upomnieć, to zrób to, ale najlepiej to jednak wśród cudzoziemców upominać ich przykładem własnego życia, po prostu własnym świadectwem. To jest po prostu bardziej skuteczne. Bardziej skuteczne niż słowa, bo tutaj możemy po prostu przegrać. A naszym świadectwem damy o wiele więcej do myślenia niż wtedy, kiedy z nimi rozmawiamy. Świadectwem i czynem bardziej możemy ich ubogacać. Tym bardziej też, że Pan Jezus tego od nas pragnie, abyśmy to, co mamy, dawali. Mamy wiarę, dziel się wiarą, okazuj tę wiarę, okazuj swoją miłość, otwartość, życzliwość. To jest ten dar, którym możemy wchodzić w życie tych ludzi i pokazywać im, że można żyć inaczej. Oczywiście też zawsze mamy się za tych ludzi modlić.
Dalej wracając do sprawy upominania. Upomnienie winno przebiegać według zasady, że równy ma prawo upominać równego. Dzisiaj mamy na tym gruncie bardzo wiele nieporozumień, czy wręcz nadużyć. Bywa tak, że osoba świecka chce przyjść i upominać kapłana, upominać biskupa, czy nawet samego papieża, ustawiać po kątach. Oczywiście często nie czyni to wprost, tylko albo jakąś plotką, obmową przez internet, przez Facebooka i tak dalej. No czujemy, że tak być nie powinno. Jeżeli widzimy, że jest choćby właśnie w przypadku jakiegoś kapłana jakieś nadużycie, to poproś innego kapłana, żeby porozmawiał ze swoim bratem, ale oni są między sobą równi i łatwiej będzie właśnie temu kapłanowi znaleźć właściwe argumenty, żeby wykazać błąd, jaki popełnia ten konkretny ksiądz, niż osobie świeckiej. Tak samo jeżeli to dotyczy błędu jakiegoś biskupa. Zwróć się do innego biskupa, żeby porozmawiał z tamtym biskupem. No nie ma drugiego papieża, żeby porozmawiał z obecnym papieżem, to jest niemożliwe, ale chcę pokazać pewną zasadę. Równy z równym. Bo tutaj często te nasze upomnienia nic nie dają, bo po prostu nam się wydaje, że, że każdy może upominać dzisiaj każdego i tak nieraz jest, że, że dzieci chcą ustawiać po kątach swoich rodziców, nauczycieli i, i tak dalej, a same nie przyjmują tych, tych upomnień. Ale właśnie ta zasada nie obowiązuje, kiedy upominamy dzieci. Nie będziemy prosić innego dziecka, żeby upomniało dziecka, twojego dziecka. Ale, ale trzeba tutaj po prostu bardzo dużo rozsądku i po prostu też otwarcia się na to, żeby przypadkiem nie wylać dziecka z kąpielą, kiedy chcemy kogoś upominać, a czujemy, że no po prostu do tego prawa nie mamy. Dotyczy to sytuacji właśnie, jak powiedziałem, szczególnie w Kościele. Pamiętajmy też o tym, że siłą upomnienia ma być pragnienie, żeby wspomóc bliźniego w tej trudności, którą u niego dostrzegamy. Aby go podnieść, pomóc mu lepiej na przykład wykonać jakiś obowiązek, pracę, a nie żeby go poniżać, czy ośmieszać, czy go miażdżyć. Upominając kogoś, warto od razu zaoferować mu swoją pomoc, wskazać drogę naprawienia tego, co jest w nim złe. To nie sztuka komuś powiedzieć, czynisz źle, ale sztuką jest powiedzieć, jak możesz naprawić to, co ci teraz nie wychodzi, ja mogę ci w tym pomóc. To są częste sytuacje ludzi, którzy już mają serdecznie dość upominania, kiedy im tak naprawdę nikt nie powie, co oni mogą zrobić, żeby wyjść z tego problemu, z którego doskonale zresztą zdają sobie sprawę, bo tak często jest. Pamiętajmy też, że upomnienie zawsze musi odbywać się w duchu miłości i łagodności. O tym też mówiłem zresztą na początku, unikać gwałtowności. I trzeba tutaj też być bardzo pokornym w tym upominaniu. Trzeba umieć też wysłuchać tego człowieka, który chce nam coś powiedzieć i zapamiętać, co do nas mówi.
Kiedy upominamy kogoś, warto też przyglądać się uważnie swojemu własnemu życiu. Na nic nasze upomnienia, upominanie kogoś, jeśli w naszym życiu panuje nieporządek czy chaos. Wtedy taka osoba, która jest upominana, może powiedzieć do nas: lekarzu, lecz się sam. Ty przyszedłeś mnie upomnieć, a w twoim życiu jest to, to i to i ja to widzę. I ja to widzę. A więc dbajmy też o porządek w naszym własnym życiu, żeby ktoś nam tego nie zarzucił. Upominasz kogoś, a nie dbasz o swoje własne. I też o tym pamiętajmy, że kiedy upominamy innych, to też trzeba umieć samemu przyjąć upomnienia, że w tej sytuacji ktoś nam może coś wypomnieć, wytknąć. Bądźmy także na takie sprawy otwarci i powiedzmy: dziękuję, że mi to mówisz, to jest dla mnie ważne. Myślę, że to też będzie właśnie ta pozycja równości. Ja nie jestem od ciebie lepszy. Ja nie jestem od ciebie lepszy, ja jestem gotowy przyjąć także upomnienie od ciebie. Tutaj trzeba modlić się o pokorę. Pamiętajmy też, że pierwszym, który uczy nas tej pokory, jest Bóg, że On nas upomina często, można powiedzieć codziennie, jeżeli na przykład robimy sobie rachunek sumienia albo kiedy idziemy do spowiedzi. Jest w Psalmie sto dziewiętnastym taki dwuwers, dokładnie pierwszy i drugi wers. Szczęśliwi, których droga nieskalana, którzy postępują według prawa Pańskiego. Szczęśliwi, którzy zachowują Jego upomnienia, całym sercem Go szukają. Szczęśliwi, którzy zachowują Jego upomnienia. Bóg nas upomina, kiedy czytamy Pismo Święte. I dobrze, kiedy czytamy Pismo Święte, bo wtedy stwarzamy Bogu okazję, żeby mógł nas upominać. Jeśli nie będziemy stwarzać tej okazji, Bóg będzie nas upominał przez ludzi, a to będzie bardziej bolało. Albo przez cierpienie, to jeszcze gorzej. Najlepiej rzeczywiście czytać z otwartym sercem Pismo Święte i pytać Boga na bieżąco: Boże, co mam naprawić w swoim życiu? Jak reaguję na te upomnienia Boga? Czy je wypieram? Stwierdzam, że ja nie mam sobie nic do zarzucenia? Może zagłuszam te słowo, które Bóg do mnie mówi w sumieniu, czy przez kapłana w konfesjonale? Ileż to razy byłem świadkiem, świadkiem, no, uczestnikiem takiej sytuacji. Przychodzi ktoś do spowiedzi, ja coś mówię i zaraz z drugiej strony atak, jak ksiądz tak może i tak dalej. I się zaczynają jakieś pyskówki, podważania słów kapłana. No, no, nieraz ksiądz musi powiedzieć trudną prawdę, trzeba umieć ją przyjąć, ale niestety są ludzie, którzy mają z tym potężny problem. I też na koniec warto pamiętać o jeszcze jednej rzeczy, mianowicie często zapominamy o tym, że ktoś, kogo upominamy, czyni konkretne zło i że zła nie tylko trzeba Zło nie tylko trzeba upominać, czy potępiać, czy piętnować, ale także trzeba wynagradzać Bogu za to zło, które jest popełniane przez tego człowieka. Może nawet trzeba wziąć na siebie pokutę za to zło, które ten człowiek czyni. To jest bardzo trudna sprawa. Wielu jest dzisiaj chętnych do upominania, a niewielu do pokutowania za zło, które czyni drugi człowiek, nie ja, drugi człowiek. I słuchajcie, wchodzimy teraz w Wielki Post. Może to też jest okazja, aby podjąć jakiś rodzaj pokuty. Tutaj ksiądz zapraszał choćby na tą drogę krzyżową ekstremalną, ale też przecież są te inne nabożeństwa w ciągu, w ciągu Wielkiego Postu. Akurat nie wiem, czy tutaj są w kościele drogi krzyżowe, gorzkie żale są? Są tutaj. A tu pani mówi, że nie, tu pan mówi, że tak, więc gdzieś tam jest prawda pośrodku, ale można też prywatnie sobie w domu, choćby właśnie w ramach Wielkiego Postu, odprawiać taką drogę krzyżową, właśnie w intencji o wynagrodzenie za zło popełniane przez jakąś konkretną osobę, którą też upominaliśmy i o której złu jesteśmy przeświadczeni, że rani Pana Boga. Wynagradzać, wynagradzać. Może też konkretny post, kiedy z czegoś rezygnujemy, czy, czy przyjmujemy jakiś rodzaj cierpienia, niewygody, przyjmować właśnie w tej intencji wynagrodzenie za zło dokonywane przez innych ludzi. To też będzie takie piękne uzupełnienie naszej świadomości, że nie zgadzamy się na to zło, że nie tylko zatrzymujemy się na upominaniu, ale także wynagradzaniu Bogu. I tak czas mój się skończył, ale myślę, że temat został mniej więcej omówiony, chociaż pewnie można by pewne wątki jeszcze rozwijać. Zapraszam Was, jeżeli tylko możecie, na te rekolekcje, o których już wspominałem, które będą w przedostatni weekend Wielkiego Postu w Lucernie i w Bazylei. To też będzie okazja, żeby znowu się spotkać i o pewnych sprawach sobie powiedzieć.